Co ty robisz?
Zabijam potwory.
Witam Was bardzo serdecznie. Ja, Płotka, Wiedźmin oczywiście, tak. Pamiętacie, łapki, jakiś komentarz zostawcie i lecimy do tego zadania Dzikość Serca. Gdzie jest ten gościu? Tutaj.
Szukam Nilena, myśliwego.
Znalazłeś. Czego chcesz?
Jestem Wiedźminem, znalazłem twoje ogłoszenie. Kiedy ostatni raz widziałeś żonę?
5 dni temu, przed wrzaskiem. Wychodziłem na polowanie, ona spała. Kiedy wróciłem, już jej nie było.
Nim zniknęła, zauważyłeś coś podejrzanego? Może zachowywała się inaczej?
Nie, była normalna jak zawsze. Uśmiechnięta, radosna. Nie uciekła z własnej woli, jeśli o to pytasz.
Może pojechała po coś do sąsiedniej wsi i zapomniała ci powiedzieć.
Nie, moja siostra nigdy nie znikała na tak długo.
Próbowaliście jej szukać?
Pytaliśmy w wiosce, nikt jej nie widział. Musiała wyjść, jak wszyscy spali. A tyle razy jej mówiłam, żeby nie wychodziła sama. Nigdy mnie nie słuchała.
Wziąłem kilku chłopów i przeczesaliśmy las. Ani śladu.
Rozejrzę się po lesie, może coś przeoczyliście. Popytam też ludzi. Przyjaźniła się tu z kimś?
Hania była, jest raczej skryta. Czasem pilnowała dzieci kowala, a w wiosce to chyba najbardziej lubiła Glenę, żonę rzeźnika.
Dzięki, spróbuję ją znaleźć, ale nic nie obiecuję.
No dobra, no to lecimy najpierw tutaj pogadać.
Witaj, ty jesteś Glena?
Ja. Chrząstki i szpik mam tylko na sprzedaż, ale musicie zaczekać, aż oprawię do końca.
Jesteś żoną rzeźnika?
Panie, jaki tam on rzeźnik. Kiedyś jakeśmy pod Nowigradem mieszkali, to go tak zwać można było. Teraz to tylko padłe bydło oprawia, bo kości na zupę ciągle są zdatne. No, bierzecie coś?
<laughs>
Właściwie chciałem porozmawiać o Hannie. Podobno się przyjaźniłyście.
Przychodziła tu od czasu do czasu, to zamieniłyśmy dwa słowa.
Wiesz, gdzie mogła zniknąć? A może zachowywała się dziwnie?
Dziwnie? Nie, ona zawsze wesoła była. Jak na mój gust, to ją wilki zeżarły. Ostatnio całymi nocami nic, tylko wycie słychać. Nawet ludzie barona się z daleka trzymają, bo się tu boją zapuszczać. Pewnikiem gdzieś w las poszła za daleko, może za grzybami. I ją psie juchy dopadły.
Dzięki, bywaj.
No dobra, no to tyle w sumie. Jeszcze możemy tutaj podejść.
Gdzie się tak śpieszycie?
Tato, przyjedzie dzisiaj ciocia Hania?
Zaraz. Do Kowala.
Ale miecz! Mój tata też kiedyś takie robił. Mogę dotknąć?
Lepiej nie, jest bardzo ostry. Chcę porozmawiać z waszym tatą.
Kiedyś kułem miecze, ale teraz to głównie kosy i motyki. Jak chcecie dobry oręż, to musicie jechać do Nowigradu.
Chciałem zapytać o Hannę. Podobno czasem pilnowała twoich dzieci.
Ciocia Hania, wiesz, gdzie jest?
Nie, dlatego do was przyszedłem. Może wam mówiła, że się gdzieś wybiera albo cokolwiek innego.
Że trzeba jeść brukiew, bo zdrowa.
A ja widziałem, jak szła do lasu z jakąś drugą panią. Wyszedłem wtedy za chałupę, żeby nie zmoczyć siennika. Już prawie jasno było.
Do lasu? To już po niej.
Czemu?
Wielka wataha krąży w okolicy. Nikt z wioski się do lasu nie zapuszcza. Tylko Nilen się nie bał, ale on jest myśliwym.
Przyjrzałeś się tej drugiej kobiecie? Wiesz, kto to był?
Nie, z przodu szła, to nie widziałem.
Dzięki, bywajcie.
Bardzo ciekawe.
Jak dorosnę, zostanę chłopakiem.
To jest podejrzane i to mocno. Zaraz polecimy. Może się tutaj pobijemy chwilę.
Czego tu szukasz, przybłędo?
Zawalczymy.
Chcesz wziąć udział w naszym turnieju? Uczciwe walki na pięści.
Tak, tak.
Uprzedzam, że Jonas jest trochę zawzięty, lubi gryźć. To co, decydujesz się na walkę?
Jakie są zasady?
Używamy głównie pięści, ale na kopa w jaja nikt krzywo nie spojrzy. Jeśli pokonasz Jonasa, a także Kowala i Stacha Rybożera, to możesz zmierzyć się z sierżantem, mistrzem Velen.
Chętnie się przekonam, jaki ten Jonas jest zawzięty.
W takim razie będziemy świadkami walki pomiędzy Jonasem i wędrowcem.
No.
Możesz jeszcze się poddać.
No, dawaj, dawaj. Nieźle idzie, dobrze idzie. Tylko przypominam, że to jest jeszcze pierwsza walka, więc to jeszcze o niczym nie świadczy.
Załamał się biedny Połotynka Pójdzie on teraz usiłować w las i gałęzi poszuka.
Przybłęda pokonał Jonasa. Kto wie, może szykuje się nowy mistrz Velen. Musisz pokonać kowala z karczmy na rozstajach i rybaka z Zalipia. Zowią go rybożer.
Aha, czyli tutaj żeśmy wygrali i potem będą kolejne walki. Fajnie, fajnie. Powiem wam, że to oczywiście jest chyba najłatwiejsza walka. Ja nie jestem najlepszy, jeżeli chodzi o te walki wręcz. Nie wiem, to znaczy ja wiem, że oczywiście istnieje tam możliwość, że tam uniki, coś tam, coś tam. Tak, znam te kombinacje, natomiast no, nie zawsze mi to wychodzi, powiem tak. No, nie jestem jakimś
Przećwiczą na hajem, to taki głupi nie będzie.
mistrzem w tym. Więc musicie wziąć pod uwagę, że no nie zawsze będę wygrywał. <laughs> Ale będę się podejmował, czemu nie?
Co tak się gapisz? Nudzi się taki biednych ludzi na chodzi.
Kurde, czasami mnie lubią, czasami mnie nie lubią i mi tam dogadują, krzyczą na mnie, kurde. To daleko jest? To 70 kroków. Przebiegniemy się. Aha, to tam będzie. Tędy, tutaj. Kurde, to będzie dziwne dochodzenie. Teraz poszukaj śladów. Dobra, jesteśmy na miejscu prawie. No, wilki są. Jakieś. Tutaj sobie wezmę tę roślinkę, bo mi roślinki są bardzo potrzebne. Dobra, załatwieni. Ale to nam niewiele daje.
Wiedźminie.
Nie powinnaś sama chodzić po lesie. Co tu robisz?
Chcę cię prosić, przestań szukać Hanny. Gdyby żyła, do tej pory dawno by już wróciła. Dam ci 2 razy tyle, ile zaoferował Nilen, jeśli mu powiesz, że Hanna nie żyje.
Nie chcesz wiedzieć, co się z nią stało?
Nie mam złudzeń, Wiedźminie. Tu w Velen, jak ktoś znika na tyle czasu, to już nie wraca. Hanna na pewno nie żyje. Chcę, żeby Nilen pogodził się ze stratą i zaczął żyć na nowo.
O kurde. <laughs> Wiecie co? Jeszcze ją spróbuję zapytać. Nie zgodzę się na pewno na to.
Dziwna prośba. Zwykle ludzie chcą za wszelką cenę wiedzieć, co się stało z ich bliskimi.
A co mi to da?
No właśnie.
Siostry już nie odzyskam, a poza Nilenem nikt z bliskich mi już żywy nie został. Nie chcę i jego stracić, a on nie spocznie, póki Hanny nie pomści, choćby i życie na to strawił. Szkoda chłopa.
Nie ma mowy, moja droga. Skoro o to prosisz, a jesteś jej siostrą, czyli bliską osobą, to znaczy, że maczałaś w tym palce albo masz coś z tym wspólnego. I ja bym chciał wiedzieć to.
Przykro mi, nie mam w zwyczaju porzucać zleceń.
Prawdę mówią o was, Wiedźminach. Nie macie serca.
No nie, to nie ma nic wspólnego z tym, czy mam serce, no ej. Po prostu coś kombinujesz, moja droga.
Ślady po pazurach, bardzo głębokie.
Ciekawe. Czekajcie, bo tutaj nie mogłem, o.
To raczej nie robota człowieka. Rany cięte jak od długich szponów, a tu wyrwane kawałki ciała. Robi się interesująco.
To będzie jakiś potwór. Coś tutaj... Kurde, ta baba mi tutaj mega nie pasuje, wiecie? Coś mi, kurde, nie gra. Tak tutaj wskazuje wszystko na jakiegoś potwora. Kurde, no bardzo dziwna sytuacja. Czekajcie, no bo ja powinienem tutaj jakichś śladów jeszcze się doszukać. Popatrz, no nie. Idę, badam, ale no nie widzę nic ciekawego.
Nie, to będzie już za daleko. To na pewno nie. O, coś jest. Dobra.
Zapach rozkładającego się ciała i krople krwi wszędzie wokół.
To musi być Hanna. Dosłownie rozerwał ją na strzępy. Nie ma wątpliwości, to wilkołak. Muszę się mieć na baczności.
O kurde. No to ciekawa ciekawostka, moi drodzy.
Krew i ślady łap. Ciekawe, dokąd mnie zaprowadzą. Cholera, wspiął się na drzewo. Nie wejdę tam. Może znajdę jeszcze coś na ziemi.
No właśnie. Ale gdzie? Ciekawostka. Dobra, badam, badam. Cały czas badam. No nie mam pojęcia, powiem wam, dokąd iść nawet. Próbuję to koło jakoś obiec. Tutaj mi cały czas pokazuje tak, ale... Kurde, no patrz. Nie mam żadnego śladu. Za diabła, no nie ma, no. Tam już badaliśmy, to już zbadaliśmy. Las na drzewo. Ale gdzie on jest na drzewie? Ja myślałem, że jak strzelę, to się zmieni, ale tutaj się... O. Okej. A gdybym tak poszedł, to co? Znajdę coś? Nie, tutaj już wychodzę poza to koło, którego miałem się trzymać, czyli nie. Kurde, no nie wiem, czego mam się chwycić, wiecie? O, coś jest.
Kępka sierści. Ugh, cokolwiek ją zostawiło. Dawno nie brało kąpieli.
Kurde, no znaleźć to było mega dziwne, no tak oddalone i w ogóle nic nie wskazywało na to, żebym tam mógł coś znaleźć, a jednak widzicie. Czekajcie, tędy, tutaj po zapachu muszę iść, to tędy. Czekaj, czekaj, tutaj tędy, tam coś warczy, to może być to. Dobra. Zobaczmy. Patrz, coś tu kurde jest.
To miejsce wygląda jak kwatera myśliwska.
Aha. Oho. Dobra. Misiek załatwiony. O, dawaj, podnoś. Roślinka też się przyda. Tutaj coś jest, moi drodzy. Trafiliśmy na jakąś chatku. Kurde, zbadamy to.
Krew ledwo zdążyła przeschnąć. Ktoś go tu zaciągnął. Ciekawe skąd.
Tam jakieś bydle się czai. Okej. No to wchodzimy. Powiem wam tak. Jeżeli ta kobieta prosiła mnie, żebym nie drążył tego tematu, a to jest wilkołak, to jest gruba sprawa. Kurde, to aż powiem wam, bardzo mnie to ciekawi, co tutaj się wydarzy, jak to wyjdzie. Czekajcie, bo tu mam o, jakąś zdobycz. Dobra, tutaj też coś jest. Fajnie, fajnie, bardzo fajnie. O, dobra. To jest skrzyneczka. Bardzo super. Bardzo mnie się podoba. Dobra. I lecimy dalej. Tylko wam pokażę, że ten pancerz, który podniosłem, ma dużo mniejszy ten progres tego pancerza, tą obronność. Natomiast odporności ma bardzo fajne. Kurde, i powiem wam, że dylemat mam ogromny, bo odporności ma bardzo duże, w tym nacięte. Dobra, nie będę tego wymieniał. Zapisałem, lecę. Lecimy, lecimy. Tutaj nie, tędy nie, ale jest tędy jakieś przejście. Ja tutaj jeszcze znajdę. Ciekawe, czekajcie, tu jest. Mogę tutaj wejść? A nie, myślałem, że to jakieś schody, kurde. Dobra, nieważne. Ważne, nieistotne kompletnie. Zobaczmy tędy.
A nie, to ja do wyjścia idę, kurde, hehe. Nie, nie w tę stronę, kolego. W stronę kompletnie, przepraszam, kurde, coś powaliłem. Dobra, słuchajcie, ja zamedytuję do nocy, bo tutaj mam, teraz się zorientowałem, że poczekaj, aż zapadnie noc. To dobrze, no poczekam, aż zapadnie noc. Więc widzimy się za chwilę w nocy. Idzie wilkołak. Dobra, słuchajcie, biorę olejek na wilkołaki, bo to jest na przeklęte. Strzelę na przeklęte, ale się upewnię. Upewnię się po prostu. Tak, on jest w przeklętych. To na ciebie działa w ogóle. Aha, bomba. Igni na ciebie działa. Bardzo super. Dobra. Kurde, nic nie widzę. Kurde, no nic nie widzę. Aha, on tam jest, dobra. To tutaj bijemy się na razie z wilkami. Dobra, uciekaj, uciekaj. No. Dobra, uciekaj. No, no, no. Kurde, no nie jest łatwo. Aha. Oj, powiem wam, że Ciri było dużo, dużo łatwiej. Geralt się nie teleportuje jak nasza Ciri, prawda? O kurde.
Nie! Przestań! Nie rób mu krzywdy!
Co? Jak... Co? Poczekaj. Powiem...
Na pewno nie, póki nie dowiem się, o co tu chodzi.
Kocham go. Kochałam od zawsze, nawet wtedy, kiedy odkryłam jego sekret.
Wiedziałaś, że zamykam się tu, żeby przeczekać przemianę?
Wiedziałam i nie przeszkadzało mi to, ale ty wybrałeś Hannę. Gdyby zobaczyła, kim jesteś, zostawiłaby cię i wreszcie moglibyśmy być razem.
Przywiodłaś ją tutaj tej nocy. To dlatego rano czułem smak ludzkiej krwi.
Zrobiłam to dla nas. Miała zobaczyć, jak się przemieniasz. Nic więcej. Nie chciałam jej śmierci, uwierz mi.
Nie wierzę. I pierwszy raz zabiję świadomie.
Nie pozwolimy na to.
Nikogo już nie zabijesz.
Nie.
Nie! Nie rób mu krzywdy!
Uciekaj stąd. Szybko, nim zmienię zdanie.
To jest wilkołak, moja droga.
Uciekaj!
Ach, kurde. Ostatnia jaskółka. Aha. On się, kurde, leczy. Aha. No. A. No, spróbujemy tak. Może to. O kurde. No, uciekaj, uciekaj, Geralt. Nie mogę już brać olejków. Muszę radzić sobie w każdy inny możliwy sposób. Trochę się podleczę. Kurde. Jedzonkiem. Ach. Dobra, mam. No. Dobra, troszeczkę mi to dało, ale też nie. Dobra, chyba po nim.
Szkoda, że tak to się skończyło.
Chyba po nim. I klucz. Teraz jeszcze mi powiedz, po co mi ten klucz. To jest ciekawe. Zaraz się tego dowiemy. Słuchajcie, zamedytuję, podleczę się, zapiszę i widzimy się.
No dobra, zapisałem, podleczyłem się nieco. Kurde, jak tutaj wyjść? Popatrz, to nie jest takie wcale hop-siup, jakby się wydawało. Będziemy robili też w następnym, myślę, odcinku. Zrobimy sobie tę misję dla dobra nauki. Tą Keirą, wiecie, w tej kłomnicy, nie? Zobaczymy, jak to wtedy się wyglądało. Ale jeszcze tutaj przeszukamy okolice, bo dostaliśmy klucz. I to z jakiegoś powodu, a nie bez powodu, prawda? Coś tutaj będzie. Wrażenie. Czekajcie, tutaj. O, podnoś. O, fajne rzeczy.
Notatki. Ciekawe, kto je spisał.
O, tajemnicze notatki. Druga mapa. O, rynsztunek kota. Wreszcie. Poszukam tego kotka, tylko to jest drugi poziom. Jeszcze pierwszego muszę trafić. Będziemy go poszukiwać z czasem. Aha, jeszcze chciałem, wiecie co, wrócić do tego domku i porozmawiać z nią, jeżeli da radę. Ale kurde, jakoś... Patrz, nie mogę z nią porozmawiać. Nie mogę, bo nie. Dobra. Słuchajcie. To by było na tyle. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądacie, łapkujecie. To zapraszam na następne, kolejne odcinki. Trzymajcie się.